Cześć wszystkim, z tej strony Kasia z portalu Eurowizja.org i mam dzisiaj bardzo dużą przyjemność porozmawiać z chłopakami zespołu Felivers, którzy już w niedzielę ze swoją piosenką Never Back Down powalczą o bilet do Liverpoolu. Więc witam Was serdecznie.
Witamy.
Witamy, witamy.
Przede wszystkim bardzo Wam dziękuję, że znaleźliście dla mnie trochę czasu. Wiem, że na pewno nie jest Wam łatwo w tym tygodniu teraz i macie pełne ręce roboty. No więc przede wszystkim jak Wam idą przygotowania?
Bardzo dobrze, że ogólnie dzisiaj najwięcej zadziało się rzeczy takich finalnych. Już mamy, wszystko jest przygotowane, jesteśmy gotowi na ten występ. Teraz tylko doszlifować to i utrwalić nasze ruchy, nasze wszystko to, co przygotowaliśmy wcześniej, żeby pokazać to, co chcieliśmy.
Jak samopoczucie?
No nastroje u nas są na pewno przednie, gdzieś tam nie martwimy się za bardzo, jesteśmy nastawieni na konkretny cel i mamy do przekazania światu konkretną misję, także bardzo zmotywowani i ciężki trening i gdzieś tam nastawianie naszej psychiki po prostu na jak najlepszy występ.
Super, bardzo mnie to cieszy. To może w ogóle zaczniemy od tego, że przedstawcie się naszym widzom, w sensie jak to jest w tym waszym zespole, kto śpiewa, kto gra, kto tańczy.
Tańczą wszyscy, ale nie na scenie. Dobra, to ja może zacznę od siebie. Ja jestem Konrad, jestem basistą, jestem też wokalistą.
Ja jestem Miłosz, gitarzysta i wokalista, ale oprócz tego razem z Konradem produkujemy i tworzymy muzykę, więc jeżeli chodzi też o naszą piosenkę Never Back Down, to my ją skomponowaliśmy całym zespołem, a razem z Konradem wyprodukowaliśmy ją technicznie. Więc tak.
Ja jestem Piotrek, a właściwie Cody. Jestem gitarzystą i również śpiewam.
A ja jestem perkusistą i tyle w temacie. <laughs>
Dobra, dobra. Jak w ogóle i kiedy powstał wasz zespół?
No to są bardzo odległe czasy, gdyż jest to już 7 lat, licząc od grudnia 2015 roku. Poznaliśmy się jako tak naprawdę dzieciaki, które nie do końca wiedziały, co chciały, ale połączyła ich muzyka. Znaliśmy się ze szkoły, konkursów muzycznych, ze szkoły muzycznej. Spotkaliśmy się u mnie w piwnicy na próbie i tak próba po próbie, mały koncert po koncercie, stawaliśmy się coraz bardziej doświadczonym zespołem, aż do tego dnia, gdy możemy reprezentować nas, nasze miasto na konkursie preselekcji Eurowizji.
Dobra, to dobrze, że zacząłeś ten temat, więc wróćmy do mojego ulubionego tematu, czyli do Eurowizji. Czy w ogóle wcześniej się interesowaliście jakoś, śledziliście konkurs?
Obserwowaliśmy, na pewno obserwowaliśmy te zwycięskie występy i ewentualnie kilka pozostałych. Na pewno śledziliśmy, kto z Polski jedzie. W tym roku śledzimy wszystkich, <laughs> tak naprawdę, jeśli chodzi o zagraniczne, jeśli chodzi o kraje, które będą w Eurowizji, bo teraz ten temat stał się najważniejszym w naszym zespole. I teraz bardziej obserwujemy to, co się dzieje, jaką muzykę reprezentują, w jaki sposób scenicznie też występują, bo też często jest to inspirujące i po prostu widzimy potencjalną konkurencję, jeśli już pojedziemy do Liverpoolu.
Analiza konkurencji w skrócie. <laughs>
A to właśnie, to macie jakieś może faworytów z tych krajów, które już mają wybranych swoich reprezentantów?
My wczoraj o tym rozmawialiśmy właśnie, że w tym roku takie mamy, tak nam się wydaje przynajmniej, że bardzo dużo osób śpiewa w bardzo różnych gatunkach i no naprawdę myślę, tak jak wczoraj rozmawialiśmy, że będzie to naprawdę ciężki wybór dla jurorów, ponieważ no gdzieś tam tutaj z jednej strony rock, z drugiej strony jakieś elektro, a z trzeciej strony jeszcze ktoś śpiewa jakieś pieśni ludowe, to jak to w ogóle ocenić, tak? Więc na pewno będzie ciekawa, ciekawa gra.
No powiem, jest 17 krajów już wybrało i mi już jest ciężko, tak szczerze prawie powiedziawszy. Czyli rozumiem, że to wasze wystąpienie na preselekcji tak jak nie było jakimś waszym odwiecznym marzeniem. To w takim razie skąd się wziął w ogóle ten pomysł?
To znaczy <laughs> naszym celem oczywiście jest zostanie reprezentantem Polski, jakby naszym marzeniem jest zostać tym reprezentantem i pojechać na konkurs Eurowizji, a jakby preselekcje i tak są bardzo fajną rzeczą, na pewno fajną szansą.
Skąd ten pomysł w ogóle, żeby się zgłosić?
No kurczę, no jakby, no.
Stwierdziliśmy, że to jest mega szansa, żeby wyjść z naszym przekazem ogólnie w obecnych czasach potrzebnym, żeby mówić o mental health, o tym temacie, który w tych czasach jest coraz ciężej, bo coraz więcej młodych ludzi ma depresję i zmaga się z tym. I w tym tekście chcieliśmy przekazać to, że trzeba olać czasami te wątpliwości, które są w głowie i iść trochę mimo tego wszystkiego i mimo tej ciemności i po prostu nie poddawać się w tym, co sobie postanowiliśmy, bo bardzo często to może być przytłaczające i taki cichy zabójca, o którym nawet nie do końca wiemy, cichy zabójca marzeń tak naprawdę. I chcielibyśmy ten przekaz szerzyć. Oprócz tego też mamy taką drugą naszą zespołową misję, żeby rockową muzykę wrzucić bardziej w mainstreamowy nurt, tak? Żeby w tym głównym nurcie też ta rockowa muza była i żeby ludzie poczuli rock'n'rolla.
A takim impulsem w ogóle myślę, było zagranie na Sylwestrze. Bardzo dużo ludzi, osób i naszych fanów i osób, które poznały nas przez występ na Sylwestrze, stwierdziło, że kurczę, no zgłoście się na tą Eurowizję i no i tak zrobiliśmy trochę.
Wy strasznie ubiegacie moje pytania w ogóle. To jeszcze was na pewno zapytam o tego Sylwestra. Czy w ogóle zaskoczyło was, jak się dowiedzieliście, że zostaliście wybrani do tej finałowej dziesiątki?
To niech Cody opowie.
Ja też mówiłem, tak, ja mówiłem wcześniej i tak samo nie chciałbym i tutaj wyjść na ignoranta, ale ja generalnie spałem wtedy i nie za bardzo wiedziałem, o co chodzi w tym wszystkim, bo obudziłem się, każdy mówił, ojej, dostaliśmy się, a ja takie, no kurde, spoko. A dopiero później do mnie doszło, że z 300 zgłoszeń bodajże trafiliśmy do tej dziesiątki. No, kurczę.
Ty myślałeś, że to jeszcze nie jest taki etap, że to już jest ta dziesiątka, nie?
Tak, tak.
Że to jeszcze nie jest jakiś wow, a to jest naprawdę wow. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego. Czujemy satysfakcję i teraz taki bardzo duży impuls do działania. To jest coś, co dało nam trochę wiatr w skrzydła nasze i teraz pokażemy to, co możemy pokazać, to, co potrafimy i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, że dotrze to do dużej ilości osób.
Dobra, czyli jest to wasz pierwszy raz, kiedy się w ogóle staracie o to, żeby biegać na Eurowizję?
To jest nasz drugi raz, aczkolwiek pierwszy raz był taki bardziej spontaniczny, no to nie było nic takiego tak jak teraz.
O.
Teraz to było bardziej, przyłożyliśmy się do tego.
A kiedy był ten pierwszy raz?
4 lata temu, 5, 4 lata temu, coś takiego.
Jakiś 2018 rok.
Chyba 4 lata temu, tak.
W takim razie jak nie uda wam się tym razem jednak, a to czy będziecie próbować, czy do 3 razy sztuka?
Na razie nie rozważamy w ogóle takiej kwestii i nie zajmujemy swoich myśli takimi rzeczami, co by było, gdyby nie. Bo to w tym momencie nam nic nie daje, my jesteśmy skupieni na tym, co mamy zrobić, żeby to się stało i co, jak to się stanie, a tych innych opcji raczej,
Tak. Tak, nie zasiewamy żadnych wątpliwości w swoich głowach, w skrócie.
tak jak w naszym tekście jest. <laughs>
Bo bardzo mi się podoba ten sposób myślenia. Na ten moment mamy już wszystkie piosenki z tegorocznej stawki preselekcyjnej. Czy mieliście już okazję się zapoznać z konkurencją może? I co sądzicie o tym?
A chyba jeszcze nie ma Alicji Szemplińskiej, bo...
Dzisiaj o 24 chyba wypuszcza całą swoją piosenkę.
Mhm. Jest urywek już dostępny w sumie, także wiecie.
To ten urywek znamy. No jest też duża różnorodność.
Ciężko jest powiedzieć, bo wydaje mi się, że trochę polska preselekcja może, jakby to ująć, polska preselekcja nie może też pokazać wszystkiego, to co pokaże Eurowizja, bo te występy na Eurowizji jednak są z takim rozmachem ogromnym. Tutaj mamy nadzieję, że w tym roku też ten rozmach jako tako będzie tutaj. Ciężko powiedzieć, kto jest faworytem, bo jest też duża różnorodność. Mamy swoje jakieś tam typy. Oczywiście typujemy nas na pierwszym miejscu. <laughs>
Dobra, a oprócz was komu dalibyście te swoje 12 punktów?
Ja zawsze mówię, że bardzo Blanka. <laughs> I serdecznie pozdrawiamy. I widzimy się w niedzielę. <laughs>
Ale wasza piosenka jest w tym roku jako jedyna śpiewana w dwóch językach, po polsku i po angielsku. Czy był to zabieg celowy, czy myśleliście, że przez to będzie to bardziej dostępne dla polskiego odbiorcy?
Znaczy, no oczywiście tutaj też myśleliśmy właśnie pod tym kątem, że jednak jesteśmy właśnie z Polski, więc reprezentując nasz kraj dobrze jest na pewno cokolwiek przynajmniej w naszym języku też powiedzieć, żeby właśnie jakoś utożsamić się z naszym krajem.
Dobra, to jeszcze bym chciała z wami porozmawiać tak generalnie odnośnie waszej całej twórczości. Co was inspiruje i co chcecie przekazywać przez swoją muzykę?
W skrócie to życie.
To jest tak, że tekstowo to co przeżywamy generalnie.
<laughs>
Muzycznie to jest muzyka pop-punkowa, muzyka trapowa też, jak MGK, Yungblud i różni trapowi artyści z zagranicy. I co przekazujemy? No generalnie zawsze chcemy pokazać naszą muzyką to, jak gramy na koncertach i to jest coś, w czym czujemy się naprawdę dobrze i wydaje mi się, że to jest trochę nasz drugi dom, ta scena, i chcemy to pokazać ludziom na naszych kawałkach, żeby poczuli tego rock'n'rolla, poczuli tą energię.
Tą energię.
Mamy też ballady, poruszamy trochę takie bardziej wrażliwe tematy, chociażby w tym numerze, który jest tutaj. Też ważne jest dla nas, żeby młodzi, którzy nas słuchają, mieli taki wzór, autorytet w nas, żebyśmy przekazywali im dobre wartości, żeby nie przejmowali się, żeby spełniali swoje marzenia i cały czas szli do przodu, mimo tych właśnie złych myśli i tego, że jest ogromna presja w społeczeństwie na to, żeby coś robić, czegoś nie robić, żeby wyglądać jakoś, nie wyglądać jakoś. To jest mega przytłaczające dla wielu osób i chcemy pokazać, że da się bez tych wątpliwości po prostu zajmować się sobą.
Dobrze, że akurat się w sumie dzisiaj zgadaliśmy, bo jest dzisiaj Światowy Dzień Walki z Depresją. To wracając.
Dokładnie
No, super, super wyszło w sumie. Czy macie jakiś konkretny proces twórczy? Czy jest na przykład, że wstajecie rano, pijecie herbatę i siadacie do pisania, czy wychodzi wam to kompletnie na spontanie?
Nawet nagraliśmy takiego TikToka.
to różnie jest. Czasami jak... O, teraz wcięliśmy się w sobie w słowo i każdy przestał mówić, ale to różnie wygląda. Generalnie zawsze zaczynamy w studio, jakieś słuchamy inspiracji, robimy coś, co chcemy na podstawie tych inspiracji osiągnąć. Czasami to po prostu w środku nocy przyjdzie coś i trzeba to nagrać na dyktafon i dopiero później z tego coś stworzyć. Czasami też od tekstu się zacznie, ale głównie w studio muzyka, później melodia, później tekst. To jest taka kolejność.
Ostatnio wasza kariera bardzo nabiera rozpędu, jak już właśnie wcześniej wspomnieliście o Sylwestrze Marzeń i może powiedzcie nam, jak w ogóle do tego doszło, że tam wystąpiliście?
No to w ogóle...
Nie wiem, ja szczerze, że tak jakoś się zastanawialiśmy, kurczę, fajnie by było Sylwestra zagrać w tym roku i tak myślimy, myślimy, Wojtek tam zawsze na grupie podpytuje tam Roberta, no jak tam, coś wiadomo i w ogóle. I któregoś takiego pięknego dnia Robert pisze, chłopaki, gramy, Sylwestra.
Trochę można to podciągnąć pod jakąś afirmację, bo pamiętam, jak siedzieliśmy w studiu i pisaliśmy piosenki i Wojtek zapytał się Konrada, ej, no wiecie co, trzeba już jakiś hotel, jakiś domek wynająć na Sylwestra, musimy ekipą pojechać gdzieś w góry albo gdzieś na Mazury, a Konrad mówi, Wojtas, ty nie planuj sobie, bo my Sylwestra to zagramy na scenie. No i kilka tygodni później dostaliśmy wiadomość, że będziemy gościć w Zakopanem.
Ostatnio powiem, że bardzo dobrzy jesteśmy w tym manifestowaniu. Mi to szczególnie wychodzi chyba jakoś. Ostatnio całe życie sobie manifestuję i <laughs> cieszę się z tego bardzo.
No dobrze, dobrze słyszeć, że technika pod tytułem Łukasz Jakubiak na kogoś działa. Jak wspominacie w takim razie ten występ?
Nie pamiętam. <laughs> Nie no.
Bardzo spoko. Tyle ludzi, chyba jeszcze nie występowaliśmy przed taką publicznością.
Po sam horyzont, normalnie nie było końca.
Jak może. <laughs> Bardzo fajnie. To jest troszeczkę coś innego niż takie nasze koncerty, no bo wiadomo, że nie gramy swoich piosenek, ale to były bardzo fajne numery i podobał nam się repertuar, więc kurczę, no. Chcemy więcej takich eventów.
Tak, mogliśmy spotkać się z idolami z dzieciństwa, muzycznymi znajomymi. Pozdrawiamy serdecznie pana Zenka, który nam się dogra do TikToka, Golec Orkiestrę.
Się później okazało, mieszkał ścianę w ścianę z Miłoszem.
Tak, i bardzo nam gratulował występu na następny dzień.
No więc fajnie, pozytywnie, pozytywnie.
No, super w ogóle to słyszeć. Myślicie, że w takim razie, czy myślicie, że przez ten występ w Sylwestrze zdobędziecie może więcej głosów? Bo dla takiego, wiecie, dla takiego zwykłego niedzielnego odbiorcy te preselekcje do Eurowizji to no nie zawsze jest jakiś coś najważniejszego akurat. Więc czy uważacie, że to, że jesteście już znani tej publiczności, w jakiś sposób wam pomoże?
W jakiś sposób na pewno. Jak bardzo? Zobaczymy. Pewnie to będzie jakaś część, natomiast działamy w różnych kierunkach, żeby tych głosów było jak najwięcej z różnych źródeł i nie tylko z tego jednego, który na pewno bardzo dużo osób w ogóle zainteresowało się nami po Sylwestrze i to było widać po statystykach, chociaż po wiadomościach i różnych innych, i po Twitterze na przykład, tak.
Po Twitterze. <laughs> Taka beka była.
Dobra. To w takim razie jeszcze zapytam was już prawie na koniec, czy muzyka jest waszym pierwszym planem na przyszłość? Czy jest to plan A?
No.
Oczywiście, że od zawsze.
Dawno.
O, zawsze. Czyli rozumiem, planu B na razie nie ma. Afirmujecie się.
<laughs>
Tak. <laughs>
No, jakby muzykę robimy, tworzymy, ale każdy i tak tam sobie działa, czy pracuje, czy coś, jakby to tam normalne jest dla nas, ale dążymy do tego, żeby jednak muzyka była naszym stylem na życie. Już w pewien sposób jest, więc
No myślę, że dzięki preselekcjom na pewno będzie jeszcze bardziej. A macie jakieś w takim razie plany muzyczne na najbliższy czas? Jakąś może płytę, albo może jakąś nową trasę?
Na pewno będzie trasa i będzie płyta w tym roku. Po wielu latach, pierwsza płyta była, nie wiem, z 4 lata temu.
2019.
Strasznie zaspaliśmy z tym tematem, ale dużo rzeczy pomiędzy, dużo przeciwności tak naprawdę nie pozwoliło nam na to, żeby szybciej to ją wydać i teraz jest chyba najlepszy moment, jaki mieliśmy. Mamy już ten materiał, jeszcze nie jest sfinalizowany do końca, jest bardzo dużo numerów, będziemy robili jeszcze naszą selekcję.
Selekcja.
<laughs> Selekcję już zrobiliśmy, <laughs> a teraz będzie selekcja i zobaczymy, jak w niedzielę, jak nasza przyszłość będzie wyglądała po niedzieli, bo prawdopodobnie jeśli coś bardziej się rozkręci, to też w języku angielskim więcej rzeczy się pojawi oczywiście.
A no to dobra.
To na koniec, czy chcecie coś przekazać naszym widzom i swoim fanom?
Oczywiście chcemy zaprosić do oglądania preselekcji. Oczywiście pewnie wszyscy widzowie tutaj będą oglądali, żeby zobaczyli nasz występ, zobaczyli naszą energię.
posłuchali naszej piosenki, poczuli ten przekaz, żebyśmy mogli jakoś może pomóc komuś, kto tego potrzebuje i oczywiście głosujcie na nas, głosujcie na numer 6. Nie zawiedziemy was na pewno.
Dobra, to ja wam bardzo w takim razie dziękuję za tą rozmowę. Na pewno będę trzymać kciuki i również zapraszam was wszystkich na oglądanie polskich preselekcji koncertu Tu bije serce Europy. Wybieramy hit na Eurowizję już w niedzielę 26 lutego w Telewizji Polskiej.